Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na spotkaniu w Legionowie, na spotkaniu Prawa i Sprawiedliwości, na spotkaniu z udziałem pana premiera Jarosława Kaczyńskiego. Zapraszamy, panie premierze.
Dzień dobry. Dzień dobry, siadajcie Państwo. Sądzę, że mam Państwu sporo do powiedzenia. Przyjechałem tutaj nie przypadkiem. Na pewno powodem bardzo istotnym jest to, że stąd z Legionowa wywodzi się jeden z najważniejszych polityków naszej partii, przewodniczący naszego klubu parlamentarnego, pan Mariusz Błaszczak. Otwiera tutaj naszą listę wyborczą, mocną listę wyborczą. Mam nadzieję, że ta lista zostanie przez obywateli tego okręgu wyborczego, tego wokół warszawskiego regionu poparta. Poparta w wysokim stopniu. To jest dzisiaj potrzebne, żeby zmieniać nasz kraj, ale także żeby zmieniać to miasto, bo tak się złożyło. Naprawdę przecież nie dzięki temu, że myśmy tutaj coś uczynili, bo nie my tutaj rządzimy, ale tak się złożyło, że tutaj jak w soczewce, używam tego słowa po raz drugi, wczoraj to mówiłem w przemówieniu na sali kongresowej, skupiają się bardzo ważne problemy naszego kraju. Naprawdę bardzo ważne. To, co tutaj w Legionowie się dzieje, ma charakter zjawiska, o którym musimy myśleć i w skali tego miasta, ale także musimy myśleć w skali Polski, w skali całej naszej ojczyzny. Mówię tu o czymś, o czym pewnie Państwo wiedzą i może rozmawiają na ten temat. To jest przedmiotem Państwa być może nie najbardziej wesołej zadumy. O co chodzi? Chodzi nie tylko o to, jak to miasto jest rządzone.
Nie tylko o to, że tutaj wiele rzeczy, które powinny być zrobione, zrobione nie są. Że przebudowa, która tutaj w tej chwili następuje, w niejednym wypadku nie ułatwi życia mieszkańcom, a przecież po to są przebudowy, żeby ułatwiać, a nie po to, żeby utrudniać, a utrudni, no choćby przejazdy przez kolej, która dzieli tutaj miasto na dwie części. Chodzi o inną kwestię. Chodzi o miejscową elektrociepłownię. Jest, proszę Państwa, takie zjawisko w skali światowej, ale głównie dotyczące krajów trzeciego świata, mianowicie prywatyzacja tak zwanych monopolii naturalnych. Co to są monopole naturalne? To są takie dziedziny działalności gospodarczej, gdzie na ogół nie występuje konkurencja. No, wodociągi w mieście zwykle są jedne. System ogrzewania też zwykle jest jeden. No można sobie oczywiście wyobrazić, że w jakimś mieście są dwa przedsiębiorstwa i dwie sieci wodociągowe albo dwie sieci cieplne. Ale w ogromnej większości wypadków tak nie jest. I w związku z tym ten typ gospodarki ma szczególnego rodzaju wymiary, szczególnego rodzaju znaczenia i szczególnego rodzaju cechy. W państwach trzeciego świata od jakiegoś czasu na fali tak zwanego neoliberalizmu, tego systemu, który dzisiaj doprowadził do tego gigantycznego kryzysu, za który będziemy płacić, zaczęto to prywatyzować. Jakie były skutki, szanowni państwo? Otóż takie, że w bardzo wielu na przykład afrykańskich miastach ludzie kiedyś mieli wodę za darmo albo prawie za darmo, a dzisiaj jedna trzecia ich wydatków to są wydatki na wodę. No bo po co te firmy zwykle z bogatych państw kupowały te wodociągi? No nie po to, żeby do tego dokładać, tylko po to, żeby z tego ciągnąć wielkie zyski. A jeżeli ktoś ma tylko jedno źródło wody, no to musi płacić. No i po prostu w ten sposób to wykorzystywano. My oczywiście nie jesteśmy krajem trzeciego świata. Jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, leżymy w środku Europy. Ale proces prywatyzacji monopolii naturalnych przez samorządy w Polsce następuje i w gruncie rzeczy zawsze sprowadza się do tego samego, to znaczy do tego, że mieszkańcy płacą więcej. I tego rodzaju zamiary są także tu, w tym mieście. I to są naprawdę pomysły niedobre. Z całą pewnością mieszkańcy tego miasta na tym nie skorzystają. Bądźcie Państwo tego pewni, tak nie ma nigdzie. Zawsze w ostatecznym efekcie po prostu więcej się płaci. Bo taka jest po prostu gospodarka.
I dlatego dużo lepiej, żeby pewien typ przedsiębiorstw był po prostu w ręku władz miejskich, żeby był publiczny, żeby był komunalny. My bronimy tej zasady, mówię tutaj o Prawie i Sprawiedliwości, nie dlatego, że jesteśmy przeciwnikami gospodarki rynkowej, przeciwnikami, jak to się dawniej mówiło, kapitalizmu. Nie, bo to jest jedyny typ gospodarki, który się w świecie sprawdził. Ale po prostu dlatego, że wiemy, że to jest taki system, który w jednych miejscach działa, a w drugich nie działa. I że krótko mówiąc, trzeba wyznaczyć te strefy, które mają funkcjonować na innych zasadach. I dlatego warto tutaj o tym powiedzieć. Warto Państwu o tym powiedzieć, warto, żeby Państwo zdawali sobie sprawę z tego, że tutaj mamy do czynienia z władzą niezbyt udaną, niezbyt sprawną, mającą ciągle deficyty w budżecie, szukającą pieniędzy, pieniędzy za wszelką cenę i w związku z tym narażającą państwa na przyszłe, można powiedzieć, antycypowane straty. Bo państwo po prostu będą jakby więcej płacić, no można to nawet nazwać wyższymi podatkami, w pewnej przenośni oczywiście. I tu w Legionowie, i w Warszawie, w każdym mieście, w każdym mieście w Polsce, w każdej gminie, bo i w gminach są takie przedsiębiorstwa, to po prostu się mieszkańcom nie opłaca. I tu musi być wprowadzona jasna zasada. Te przedsiębiorstwa mają działać dla korzyści mieszkańców, dla tego, by funkcjonowanie tego rodzaju urządzeń, które są potrzebne każdemu, było możliwie najtańsze. Ale mamy, proszę Państwa, tutaj i inny problem, też bardzo poważny, ogromnie ważny dla nas wszystkich, dla nas wszystkich jako obywateli, dla obywateli tego miasta, ale dla obywateli całej Polski. Otóż zebrano podpisy pod wnioskiem o referendum. Jest taka instytucja jak referendum z inicjatywy obywateli. Trzeba zebrać dziesięć procent czynnych, mających czynne prawa wyborcze obywateli danej gminy. W tym wypadku tą gminą jest Legionów, zebrano półtora tysiąca więcej niż te dziesięć procent. I co się stało? Po prostu Rada uznała, że referendum i tak nie będzie pod jakimś prawnym pretekstem, który gdyby był potraktowany poważnie, to musiałby prowadzić do tego, że tego rodzaju referenda w ogóle nie mają sensu, bo one zawsze dotyczą jakiejś decyzji, która jest już podejmowana. Gdyby przyjąć sposób rozumowania tego prawnika, który pisał uzasadnienia, to referendum w gruncie rzeczy mogłoby się odbyć tylko i wyłącznie z inicjatywy władzy. A ponieważ jest wyraźnie instytucja referendum z inicjatywy społecznej, więc jasne jest, że ona dotyczy tego rodzaju decyzji, które są co najmniej planowane albo po prostu podjęte, tyle tylko, że jeszcze nie zrealizowane. I taki przypadek mamy w Legionowie. I to jest, proszę Państwa, złamanie prawa. Oczywiście inicjatorzy odwołają się do sądu, czy już się odwołali, mam nadzieję, że sąd będzie tutaj sprawiedliwy. Ale pamiętajcie Państwo, że to nie jest jakiś ewenement, to nie jest jakiś nadzwyczajny przypadek. Podobnie w tej chwili jest w Warszawie. W podobnej sprawie, bo przecież warszawski Spec i P E C tutaj to są dokładnie takie same przedsiębiorstwa. Tam zebrano wielką ilość podpisów, no bo w Warszawie tych uprawnionych do głosowania jest bardzo wiele. I też próbuje się to zablokować, bo tam chodzi o naprawdę wielki interes. Spec to jest największa firma tego rodzaju w całej Unii Europejskiej. Ktoś chce tutaj zrobić bardzo wielkie pieniądze. Chce tych pieniędzy nie wiadomo z jakich powodów, ale na pewno z takiego powodu, że po prostu nie potrafi rządzić. Kiedy kończył pełnienie swoich funkcji świętej pamięci prezydent Rzeczypospolitej, a kiedyś prezydent Warszawy, kasa w Warszawie była pełna mimo licznych inwestycji. Może mocno i może brutalnie, jak ktoś rządzi dobrze i nie pozwala kraść, to kasa jest pełna. Ale nie o kasie w tej chwili chciałem mówić. Chciałem mówić o łamaniu prawa. O tym, że w Polsce pod rządami Platformy Obywatelskiej po prostu prawo przestaje obowiązywać. Jeżeli w jakimś momencie jakieś rozwiązania prawne są nie na rękę ludziom rządzącym, są przeciwko im, ich interesom politycznym, a być może wcale nie tylko politycznym, ale także innym, już tym zupełnie nielegalnym, to po prostu prawo się łamie. I takich przypadków było, proszę Państwa, wiele. Niekiedy to było dosłownie przed kamerami, no weźcie Państwo aferę mm, hazardową. No bezczelnie, na oczach wszystkich przeprowadzano coś, co w języku potocznym nazywa się przekrętem. Ale takim już, znów użyję takiego języka, na wyrwę. Przy czym to, że wszyscy patrzą, nie przeszkadzało. Ale dajmy na to inny przykład. Żeby odwołać szefa C B A, potrzebna jest opinia prezydenta. Opinii prezydenta nie było. Szefa C B A, ponieważ zagrażał interesom tej władzy, odwołano. I tak dalej, i tak dalej.
Proszę Państwa, konstytucja nie ma tu znaczenia. W konstytucji jest napisane czarno na białym, że po orędziu prezydenta do Sejmu nie przeprowadza się debaty. To jest napisane wprost. Było orędzie prezydenta w sprawie kryzysu i debatę przeprowadzono. Pod jakimś tam pretekstem. Złamano konstytucję zupełnie jawnie. Wtedy pamiętam, nawet T V N był trochę zdziwiony i na czerwono podawał ten przepis konstytucji. No ale reakcji odpowiedniej nie było. Cały ten mechanizm strzeżenia praworządności, a proszę Państwa, praworządność jest dla ludzi nie mniej ważna niż demokracja. Otóż cały ten mechanizm został wyłączony. My w Polsce musimy zmienić władzę choćby dlatego, żeby do Polski powróciły elementarne mechanizmy demokracji i praworządności. Bo dzisiaj w naszym kraju została w sposób bardzo już daleko zaawansowany naruszona elementarna równowaga sił. A proszę Państwa, i demokracja, i praworządność to nie jest coś, co można po prostu ogłosić. To jest cecha, atrybut, jak to się mówi, pewnej formy organizacji społeczeństwa, w którym istnieje równowaga sił w mediach, w sferze ekonomicznej, w innych ważnych sferach społecznych. Jeżeli ta równowaga jest radykalnie naruszona, jeżeli jedna strona ma prawie wszystko, a druga nic, albo prawie nic, to wtedy demokracji nie ma i te wybory są po to, żeby tą równowagę zacząć przywracać. Ci, którzy będą głosować za Prawem i Sprawiedliwością, będą głosowali za demokracją w Polsce, za praworządnością w Polsce, za to, żebyśmy byli w dalszym ciągu obywatelami, a nie poddanymi, bo poddanymi już jesteśmy. I to chciałem Państwu z całą mocą powiedzieć. Ale kiedy odwołujemy się do tego przykładu z tą prywatyzacją nieszczęsną, to trzeba zwrócić uwagę jeszcze na jedną kwestię. Kwestię, którą stawiano i myśmy ją stawiali od długiego czasu, bo jest oczywista, ale mimo wszystko bardzo długo to było walenie grochem o ścianę, nie przyjmowano tego do wiadomości. Otóż, szanowni Państwo, to nie jest tak, że kapitał nie ma ojczyzny.
Kapitał ma ojczyznę. Obcy kapitał w Polsce jest dobry, jak coś nowego buduje, na przykład stawia fabrykę. Jeżeli kupuje coś zrujnowanego i doprowadza to do rozkwitu, to wtedy jest dobry. Natomiast obcy kapitał wtedy, kiedy przejmuje dobrze funkcjonujące przedsiębiorstwa, po prostu nas osłabia. My nie możemy być narodem, który nic nie ma. My nie możemy być narodem. Ten jeden przykład, ten przykład tutaj z Legionowa jest podstawą do rozważania także tej kwestii. Naprawdę, my musimy strzec tego, co jest w polskim ręku, bo są nawet takie obliczenia, które mówią, tak, Polska jest dzisiaj zamożniejsza niż w osiemdziesiątym dziewiątym roku, znacznie zamożniejsza, już niedługo będzie dwa razy. Tyle tylko, że jak zapytać, co jest w ręku Polaków, no to wtedy już odpowiedź jest trochę bardziej skomplikowana. I dlatego nie lekceważmy tych pytań, bo ten tak zwany główny nurt każe nam z tego się śmiać. Nie, proszę Państwa, to nie jest śmieszne. Niemcy się z takich rzeczy nie śmieją. Jak kupiono u nich jedną gazetę, to był taki wrzask, że ta gazeta jednak pozostała w niemieckich rękach. Kiedy w Hiszpanii wszedł Springer i kupił dużą gazetę, to ani dziennikarze nie chcieli w niej pracować, ani Hiszpanie nie chcieli jej kupować. I dlatego są żadne, dlatego się z nimi uczą. Ja oczywiście nie wzywam do tego, żeby w tej chwili wypychać z Polski, z pracy obcy kapitał. To byłoby w tym momencie niemożliwe i pewnie byłoby jeszcze gorzej po tym, bo jeszcze wiadomo, kto by to wszystko przejął. Ale musimy pamiętać, że jako Polacy, jako naród musimy dbać o swoje interesy. Musimy dążyć do tego, żeby jak najwięcej było w naszych rękach, żebyśmy byli narodem bogatym. Jest jeszcze jeden problem, który można postawić właśnie na tle tutejszej legionowskiej rzeczywistości. To jest takie pytanie, które należy stawiać w wyborach także parlamentarnych, chociaż w gruncie rzeczy odnosi się do wyborów samorządowych. Mianowicie, kto ma rządzić? Ja oczywiście nie chcę tutaj Spraw personalnych stawiać. Nie jest to w tej chwili moje zadanie. Ale czy powinni rządzić ludzie, którzy odwołując się do nieco innej dziedziny życia, jak to się mówi, z kwiatka na kwiatek? W jednej partii, w drugiej partii, w trzeciej partii, później bez partii. Czy nie powinni rządzić ludzie, którzy mają w sobie jakąś konsekwencję, jakiś rodzaj honoru, bo to jest też sprawa honoru, a honor jest ważny. Ja, proszę Państwa, nie ukrywam tego, kiedy patrzyłem na te listy, listy wyborcze, które żeśmy układali, jutro mają być zatwierdzane, to bardzo często stawiałem sobie takie pytanie. Jeżeli ani przez moment nie miałem wątpliwości co do Mariusza Błaszczaka, to między innymi dlatego, chociaż to nie jest oczywiście jedyny powód, dlatego, że on jako młody bardzo człowiek, dwadzieścia, przeszło dwadzieścia lat temu, znalazł się w młodzieżówce ówczesnego Porozumienia Centrum i jest do dziś w Prawie i Sprawiedliwości, a Prawo i Sprawiedliwość to jest po prostu kontynuacja Porozumienia Centrum. Że myśmy w swoich przeszło dwudziestoletnich dziejach bywali na wodzie i bywali pod wodą. I on był zawsze. I stawiajcie Państwo na takich ludzi, bo na nich można liczyć. Mają bardzo doświadczenie. Szanowni Państwo, ja mówiłem wczoraj, nie wierzymy, że w Polsce nie ma środków na żłobki, przedszkola, szkoły, na mieszkania, na młodych, na środki dla rodzin, na drogi, na koleje, bo są takie środki. Trzeba tylko umieć je znaleźć, zebrać, odpowiednio wykorzystać. Do tego trzeba mieć dobrych, kompetentnych, ale przede wszystkim uczciwych ludzi. My takich ludzi mamy. Mamy profesjonalnych ludzi. Nie ma, proszę Państwa, co ukrywać, jest kampania wyborcza. Przyjechałem tutaj, żeby powiedzieć Państwu o kilku ważnych sprawach, które dotyczą Legionowa, ale na podstawie których można mówić o całej Polsce. Ale przyjechałem także, żeby Państwa serdecznie poprosić o poparcie naszej listy. Nie wiem jeszcze, który numer. Państwo